Witajcie, witajcie. Nowa trasa, tym razem Niemcy. Co będzie z powrotem tradycyjnie nie wiadomo. Zaczynam niedaleko Strzelc Opolskich. Już jest odwilż. Deszcz padał, teraz przestał. Topnieje to wszystko, co się nasypało wczoraj, przedwczoraj. A że można spokojnie jechać. Nie ma dramatu. Co dalej? Dalej zobaczymy, jakie będą warunki. Mam nadzieję, że nic specjalnego. Jak będziemy robić taką krótką przerwę, popatrzymy na jakąś stronę z prognozą pogody. No i będziemy wiedzieli, no teraz już trzeba monitorować, bo trzeba wiedzieć, na co się przygotować. Jednak jakiś czas też mnie obowiązuje. Dobra. Ja się zbieram z tego parkingu zacnego, że jestem po śniadaniu. I jedziemy na zakupy, na trasę. Nieduże, bo nieduże, ale zawsze. Także jak ktoś chce zostać ze mną i oglądać, będę, będzie mi bardzo miło. Zapraszam do Niemiec. No. Wiecie co? Stały punkt mojej trasy zaliczony. Znaczy zakupy już zrobiłem, zakupy już to pochowałem wszystko do lodówki. Takie na tydzień, nie? Wiecie, jakieś mięsko, jakieś tego jeszcze mam od żony jedno danie. Jeszcze sałatkę, którą mi zrobiła na drogę. Także jest dobrze. Oczywiście zestaw startowy, czyli wody, nie? Wody to potrzebuję dużo, bo dużo piję. Wody. No, także zaopatrzenie jest odpowiednio duże. Tutaj proszę bardzo, o nawet jakiś jeden napój się znajdzie z pianą na dwa palce. No i jeszcze tam do tego w schowku jednym takie owoce. Lubię koktajle, to zresztą wiecie. Dobra, jeszcze tylko muszę iść po jedną rzecz. Mianowicie myjkę do szyb, bo przy tej pogodzie to jest dramat i lusterka i szyby są zawalone, a nie chce mi się skakać po drabinkach, bo jestem leniwy. Także ja jeszcze na chwileczkę uciekam, przychodzę, pauza się zrobi i będziemy startować. O Jezu, dobra. Już definitywnie jadę stąd. Kurczę. O, akurat mi się tutaj taka fajna rzecz ładuje. Mikserek. Taki blender. Byście go już chyba gdzieś widzieli w którymś filmie. Lubię takie koktajle sobie robić. Mleko kupiłem, banany, mandarynki tam. Trzeba będzie coś... Aha, maczę fajnie. Taką matcha latte, taki napój, wam pokażę. Fajnie też to zmiksować. Dobra, ja mam sześćset dwadzieścia osiem kilometrów, czyli czas goni.
Jadę, jadę, kurde, bo na granicy muszę stanąć, ale już nie do sklepu. Nie, nie. Ja nie mogę tu, kurczę, do sklepu chodzić. Dobra. Miałem iść po myjkę do szyb. Znowu nakupiłem pełno różnych rzeczy, o których zapomniałem wcześniej, ale dobrze. Dlatego tak lubię robić. Idę sobie, potem się jeszcze raz wrócę i pewnie połowa mi z tego zostanie. Ale fajnie. Dobra. W schowku też porządek zrobiłem przy okazji. Czas goni. Ja lecę. O, no witajcie, dar. Dobra. No i trzeba regulaminową przerwę zrobić, której się drzemnąłem. Nie ukrywam. No ale po to są przerwy. No i teraz trochę zgłodniałem. Także kanapeczki, sałatka. Zjem. I dalej w drogę jeszcze tak z dwie godzinki myślę podjechać. Żeby trochę się nie trzeba było zrywać za bardzo wcześnie rano. I tak będzie, i tak to będzie bardzo wcześnie rano, no ale no trudno. Dobra. Ja sobie teraz pojem i lecę dalej. No co mi innego zostało. No i mamy to. Mamy to. Plan minimum wykonany na dzisiaj, czyli dotarliśmy w okolice Hanoweru. Dokładnie stoję na takim Rasthofie przy autostradzie, nazywa się Lehrte. Co prawda tak to wygląda. Zobaczcie. Stoję troszeczkę tak z tyłu za naczepami, ale przejazd jest. Nie wiem, czy to jest normalne. Co dalej? Dalej coś zjeść i się pomalutku ogarniać do spania. Tak zakończę dzisiejszy dzień. No a co innego będę robił. Także pewnie widzimy się jutro przy kawie z rana. No witajcie, kolejny dzień. Ja już jestem rozładowany, bo byłem wcześniej, ale światło było kiepskie, nie można było, że tak powiem, nie, nic nie fajnie było nagrywać, a, a druga rzecz, no, no nie można. No ale jadę teraz na myjnię i Belgia, Belgia albo Kalo, albo Antwerpia, zobaczymy. To się okaże w praniu. Także już pomalutku, pomalutku do przodu. Dobrze jest, wcześniej rano wstałem, teraz pospałem, jeszcze dospałem sobie. Jestem w miarę świeży. Pogoda fajna na podróż.
No i będziemy tak. Zobaczymy, co tam będzie w Holandii, w Belgii. Ale to już w następnych ujęciach. Ale w pierwsze, bo tak powiedziałem wam, że spałem na rozładunku. To pierwsze to ja sobie może coś po prostu zjem. Wstanę, zjem śniadanie, a potem będziemy pracować dalej. Bo czasu mamy naprawdę dużo, jest fajna godzina rana na... A załadunek prawdopodobnie jutro. O, popatrzcie, tak sobie śniadaneczko moje wygląda. Ciemny chleb, jakaś szynka, serek, majonezik. I bardzo fajny napój. Matcha latte. Tak, matcha latte. E, wsypujesz torebkę, zalewasz mlekiem, mymlosz, pomymlosz i jest. No. Także tak śniadanko się wygląda. No, ja stoję sobie na parkingu właśnie. Zjechałem. Zjem. Dobudzę się przede wszystkim. I pojadę dalej. Na myjnię. No to pewnie widzimy się na myjni. Zobaczcie. Tego wam jeszcze nie pokazywałem. No bo jakoś nie było okazji. Ta wygląda cysterna, która paruje po myciu. Gdzie? Jest ponad pięćdziesiąt stopni. Zaraz fajnie się odparuje. To, co tam jest mokre w środku, zniknie. I ostudzi się troszkę, będzie można jechać. Dekle troszeczkę uchylimy, to wam pokażę, jak się to robi. I jedziemy w kierunku Antwerpii. Jutro prawdopodobnie ładuję kwas. Także jak się odparuje, trzeba będzie domykać dekle, ale nie zamykać, tylko zostawić. Zresztą wam pokażę, jak ja to robię przynajmniej. No i dobra, idziemy zobaczyć, jaka temperatura jest. Gdzie na górze to już odparowało chyba. O, czterdzieści stopni. Jak odparowało, to można będzie zamykać. Także ja idę na górę. Widzimy się na górze, na cysternie. No, ja już jak widać na cysternie. Zaglądamy do środeczka. Jest tam taka mała stróżka. A przy tej temperaturze jeszcze około czterdziestu stopni. Ona sobie śmialutko wyschnie. Nie będzie z tym żadnego problemu. Na rozładunku, na załadunku, przepraszam. Dobra, co teraz robię? Patrzcie się. Delikatnie przymykam. I o, tą śrubą naciągam tak, żeby był taki mały lufcik. I teraz będzie miała przewiew i sobie będzie schnęła podczas jazdy. Ale wszystko bezpiecznie. Nie ma z tym żadnego problemu. Dobra, ja robię, przepraszam, pozostałe zamykam i jadę. Kierunek Antwerpia. No ja już w Holandii, no i popatrzcie, co jest, się tu dzieje przy wyjeździe z tego kraju, z Holandii. Koreczek.
Koreczek do granicy. Także nie tylko u nas w Polsce, ale także tutaj są korki przed granicą z Niemcami. No, tyle wam chciałem pokazać. Mamy mgłę, ale to akurat w Holandii jest normalne. Trzeba pamiętać, że to jest najniżej położony kraj w Europie. Ale jest miło, sympatycznie. Szczerze powiedziawszy, moje kierunki jazdy. Mieszkać bym tu nie chciał, ale jeździć, pracować jako kierowca jak najbardziej. Nie jest tu źle. No i następny dzień. Ja właśnie się załadowałem. Na szczęście wszystko poszło do, dokładnie tak, jak sobie zaplanowałem. Czyli jest fajnie. Ja tu wczoraj zajechałem na tą firmę, bo tu w Belgii jakieś podobno niepokojące rzeczy się działy. Dlatego mówili, żebym sobie podjechał już prosto na firmę. Jakieś strajki są czy coś. No i rzeczywiście pozostałości po tych strajkach były widoczne wczoraj wieczorem. Teraz wam postaram się to pokazać. Mam nadzieję, że e, będzie to jeszcze widoczne. Znaczy, mam nadzieję, no. Jak będzie, to wam pokażę, jak nie, no to... To nie, ale... Coś tu się działo i to musiało się dziać grubo. Nie wiem, co, co tu chodziło. Sprawa belgijska. Patrzcie, jaka kolejka na załadunek. Jesteśmy w porcie, jakieś chłodnie kominowe tutaj. Dziwnie świecą, znaczy świecą, dźwięczą. Także wracam do domu. Zaraz będziemy dzwonić do pani żony, że jestem załadowany, jest wszystko w porządku. Mamy błędy, no ale nic. No, między Bogiem a prawdą jestem w porcie w Antwerpii. Ten port jest ogromny, naprawdę.
W następną skręć w prawo.
Ale lubię tu przyjeżdżać. Nie miałem tu nigdy jakichś problemów. Czy z załadunkiem, czy z rozładunkiem.
W następną skręć w prawo.
No, tam się coś. Straż pożarna. Wiecie? Jak w lewo, co ty mi tu mówisz? Prawo muszę skręcić. A coś się tam podziało na zakładzie. Jakiś wypadek był. Straż pożarna.
Jedź trzy kilometry.
Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Tam za, za tymi zaroślami, za tym żywopłotem. Koguty takie cuda na kiju. No i teraz właśnie pozostałości po tych strajkach. Patrzcie się. Po lewej stronie widać opony.
O. A na asfalcie widać, że te opony się tu troszeczkę tak paliły, jakby nie patrząc. Nie wiem, co to miało znaczyć, no ale dobra, sobie strajkowali. Nie, dobrze, że nie strajkują już teraz. Możemy bezpiecznie do domu jechać. Także widzimy się później. Wiecie co? Mały pit stop. Kebabik. Bardzo dobre są tutaj. Wam pokażę. Widzicie? Widzicie? Tu w tym lokalu. No jest na granicy belgijsko-holenderskiej Hazeldonk. I powiem wam jeszcze jedną rzecz. To jest polski sklep. Naprawdę, jakby ktoś jeździł długo, prawda, i tędy by przejeżdżał, długo po Europie nie zjeżdżałby do kraju, jak najbardziej może skorzystać. Nawet jest dostępne polskie piwko, jakieś tam alkohole, jakby komuś brakowało, jakby ktoś miał ochotę. No, takie rzeczy tu też są. Gołąbki, jakieś konserwy, chlebek. Także przy okazji zję kebaba. Dobra, ja tego kebaba jem i jadę. Widzimy się dalej. <laughs> No witajcie ponownie dzisiaj. <laughs> Dobra, już jestem w Niemczech teraz po przerwie takiej krótkiej. Drzemnąłem się trochę, zamarynowałem mięsiwo na wieczór. Będzie dzisiaj robione w airfryerze. Yerbę zasypałem. I startujemy, kurczę, do tego parkingu, gdzie chciałem zajechać. Mam trzysta pięćdziesiąt trzy kilometry, kurde, nie wiem, czy się wyrobię cztery i pół godziny. No zobaczymy. Zależało mi tam, żeby zajechać. No bo stamtąd mam fajnie do domu już, kurczę, na, można powiedzieć, na strzał. No ale nie będzie się trzeba jutro stresować, ale zobaczymy. Póki co yerba zasypana. A jak yerba zasypana, to pełna koncentracja, energia. I lecimy z tematem. No, ja sobie już tutaj szykuję kolacyjkę. Mniej więcej tak to wygląda. No, przyznam szczerze, oj, kurczę. Przyznam szczerze, ładnie. Takiego airfryera mam. Tam po lewej stronie nie patrzcie, to yerba. Jutro się posprząta, trochę mi się wysypało, jak parzyłem. Oglądam jeszcze jakieś głupotki na YouTubie. No i zaraz będę jadł. No i witajcie następnego dnia. Ja już jestem, można powiedzieć, na ostatniej prostej do kraju. Minąłem właśnie Berlin i jadę w kierunku Olszyny. Tam sobie zrobię przerwę. Jedną. Pierwszą. Wystartowałem, wyspałem się, ogarnąłem. No i jadę, nie? Zobaczcie, jaka pogoda.
U mnie w domu podobno minus dziewięć stopni, tu jest osiem na plusie. Skok niesamowity. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Takie życie. Dzisiaj myślę, dojadę już do domu. Bo szczerze powiedziawszy, jestem spragniony weekendu. Także pomalutku do przodu. Ale pierwsze to trzeba coś zjeść. Także jeszcze półtorej godzinki jakieś śniadanie trzeba ogarnąć. No i witajcie w Polsce. Właśnie wjechaliśmy do kraju. I teraz jedziemy się odstawić na parking. Coś zjeść, bo jestem głodny, ale wiecie co? Tak wpadłem na pomysł, że zawsze wjeżdża, zjeżdżam na ten terminal wyjazdowy z Polski. Czyli tutaj na tym rondzie, który widzicie, skręcam w prawo. Przejeżdżam nad autostradą i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj skręcimy w lewo. Skręcimy sobie w lewo. Tam dawno nie byłem i to bardzo dawno, można powiedzieć. Dlatego tam pojedziemy. Zobaczymy, co się pozmieniało. Czy coś się zmieniło, czy nic się nie zmieniło. I tak dalej, i tak dalej. Słoneczko ładnie świeci. Bar, parking, kantor, Wi-Fi. No zobaczymy. W każdym razie sobie tu podejdziemy, coś zjemy. Odpoczniemy i pojedziemy sobie dalej. O, tutaj nam autko jedzie jakieś. Także łączę się za chwilę. Wiecie co? Jednak jadę na terminal wjazdowy, wyjazdowy, bo tutaj to nie ma nic już. Jest jakaś tam knajpka mała, stacja benzynowa. To wszystko. Kiedyś to był sklep, kiedyś to był fajny bar. O Jezu, się pozmieniało, widzę. No nic, no. Jedziemy tam, gdzie zawsze żeśmy stali. Ale zobaczyliśmy, że nic nie ma. Przynajmniej już teraz wiemy, gdzie nie jechać. Tak przynajmniej się wydaje. No, je, no jesteśmy Na starych śmieciach. Także ja tam idę coś zjeść. Może coś kupię do picia. I będziemy jechać dalej. No ja z powrotem pojadłem, startuję. Widzimy się na trasie. Zobaczymy. Jeszcze jedną przerwę będę musiał zrobić, ale to już koło Strzelc Opolskiej na razie idzie wszystko zgodnie z planem. I prawdopodobnie dzisiaj będę w domu wieczorem. A się cieszę bardzo. Także odpalamy maszynę i lecimy. O, już mnie słabo widać, ale nieważne. Mały raport. Korek A cztery. Jest mała obawa, że mogę nie dojechać do domu. Mam nadzieję, że się to nie stanie. Będę tak dosłownie na styk, no ale zobaczymy. Jeszcze jedną regulaminową przerwę muszę zrobić. Hmm. Będziemy widzieć wszystko. Ja będę w okolicach Opola. No piątek, nie? Jeszcze się okazało, że w niedzielę będę ruszał, ale będzie fajna trasa, także od razu zapraszam na następny filmik. Ojejku, już jestem zmęczony, nie powiem. Jak się przez Niemcy fajnie jechało, no to A cztery zawsze musi się skisić. Dobra, koniec narzekania. Ja spinam poślady i spieprzam do żony. Także czy dojadę, czy nie dojadę, to się na pewno dowiecie. Jak nie dziś, to jutro, ale wolałbym dziś, o wiele bym wolał bardziej dzisiaj.